Ok. Zaraz spróbuję przełączyć slajdy. Czyli czy nauka zastąpi religię? No i to był ten temat główny naszego spotkania. No i tutaj, jak Państwo zauważycie, tych odpowiedzi na to pytanie jest przynajmniej z 5, tak? Więc znowu będziecie Państwo mieli taką wymieniankę, tak? Różnych odpowiedzi, tak? Bo można na to pytanie odpowiedzieć, czy nauka zastąpi religię? Tak, całkowicie, tak? Można odpowiedzieć na to pytanie, nie, nigdy się to nie stanie, tak? Ale można też w ten sposób odpowiedzieć. Czy nauka zastąpi religię? Tak, częściowo, tak? Albo czy nauka zastąpi religię? Nie. Nauka potwierdza religię, tak? I po to jest, tak? Albo jeszcze coś pomiędzy, tak? I tak, i nie, czyli w pewnym zakresie tak, w innym nie. No i zaraz się przyjrzymy tym pięciu odpowiedziom. To jest cała panorama różnych możliwości, ale zanim się przyjrzymy tym odpowiedziom, to znowu będą z 4 czy 5 slajdów przypominających, czym jest nauka, czym teologia, tak? Czyli powiedzmy coś, co opisuje religię. Tutaj oczywiście jest to przypomnienie, czym jest kreacjonizm, czym jest ewolucjonizm. Już Państwo doskonale wiecie, że te stanowiska kreacjonistyczne i ewolucjonistyczne są niejednorodne, tak? Czyli tych kreacjonizmów jest wiele. Ja Państwu tutaj mówię o czterech podstawowych, tak? Czyli kreacjonizm naiwny, naukowy, inteligentny projekt, kreacjonizm ewolucyjny. No i tych ewolucjonizmów jest jeden teistyczny, czyli ewolucjonizm teistyczny, ale jest też ewolucjonizm ateistyczny w trzech odsłonach. No i te trzy odsłony już też Państwo przed chwilą widzieli. Mianowicie jest to ateizm życzliwy wobec religii, ale może być też ateizm nieżyczliwy wobec religii, no i wprost wrogi względem religii, tak?
Z tym, że, tak jak Państwu mówiłem, 4 slajdy wprowadzające, a później przejdziemy do tych odpowiedzi. Mianowicie, czym zajmuje się teologia? To jest troszeczkę takie pewnie narzekanie, ale uzasadnione w tym cytacie, tak? Na ogół za teologię uważa się niemal wszystko, co ma jakikolwiek związek z Bogiem lub religią. Przynajmniej częściową winę za ten stan rzeczy ponoszą sami teologowie. Bo czy na przykład istnieją książki popularno-naukowe z teologii, tak jak istnieją z fizyki lub biologii. Owszem, księgarnie religijne pełne są literatury dla szerokiego odbiorcy, ale mają one z reguły pobożnościowo-dewocyjny charakter, a nie popularyzujący teologiczną wiedzę. Tak? Czyli mamy mnóstwo literatury takiej pobożnościowo-dewocyjnej, tak? Ale żeby była jakaś dobra książka popularno-naukowa na temat teologii, to mi się wydawało, że jest, ale zacząłem ją czytać i stwierdziłem, że jest tak słaba, że w ogóle po pierwszym rozdziale już przestałem. Ta słaba będzie na następnym slajdzie, więc nie polecam, tak? Czym zajmuje się teologia? O tym wspominałem rok temu, też tylko przypomnę. To nie warto naprawdę. To jest napisane przed Soborem Watykańskim II, tak? I ktoś to wydał w zeszłym roku chyba. Także słabizna, trochę Kościół się jednak zmienił, tak? Po Soborze Watykańskim II, przynajmniej w zakresie pewnych ustaleń, tak? Teologia to jest theos logos, tak? Czyli Bóg, nauka, tak? Rozwinęła się w chrześcijaństwie. Pierwotnie była opisem interwencji Boga w życie ludzkiej społeczności, czyli de facto opisem historii zbawienia i była ściśle związana z liturgią, tak? W średniowieczu głównym jej polem badawczym stało się wyjaśnianie świata w jego relacji do Boga z użyciem metod filozoficznych, tak? No i obecnie stanowi metodyczne studium prawd religijnych objawionych przez Boga w myśl maksymy wiara szukająca zrozumienia. Z kolei nauka wiąże się z ciekawością świata, tak? No i to jest akurat bardzo dobre wprowadzenie w taką w zasadzie filozofię nauki, czyli Chalmersa, czym jest to, co zwiemy nauką. Książka już tam chyba z 20 lat temu, nakład wyczerpany, ale jak Państwo kojarzą taki serwis z chomikiem w nazwie, tak, to tam można pewnie PDF-a znaleźć, tak? Przynajmniej mi się udało. Mimo że mam wersję papierową, tak? Nauka związana jest z poznawaniem świata, czyli odkrywaniem czegoś nowego o świecie. Sam proces badania świata Na przykład naukę można rozumieć jako to, co robią naukowcy, tak? Czyli rzemiosło, wytwór czynności badawczych, na przykład jakaś teoria naukowa, tak? Czyli nie tylko to, co robią, ale także to, co wytwarzają, tak? No i różnego typu instytucje, tak? Jakieś uczelnie, laboratoria, publikacje, konkretny styl pracy badawczej i tak dalej. W uproszczeniu nauka to język nauki i metoda naukowa. Tak? Mówię o science oczywiście, czyli z jednej strony mamy teorię naukową, a z drugiej strony mamy eksperyment lub obserwację. Teoria naukowa, na przykład, nie wiem, szczególna teoria względności, ogólna teoria względności, mechanika kwantowa, nie wiem, jakaś tam kwantowa teoria pola, coś takiego, tak? No eksperyment, na przykład to, co tam robią pod ziemią, 100 metrów pod ziemią w wielkim zderzaczu hadronów LHC pod Genewą, w CERNie, tak? A obserwacja, no to najprostsza, to jest to, co robią astronomowie, tak? Czyli obserwują, no bo trudno robić eksperymenty na obiektach odległych. No i tutaj jest jeszcze oczywiście filozofia nauki, jakaś filozoficzna refleksja nad nauką, czyli próbuję ustalić, czym nauka różni się na przykład od nienauki, tak? Czyli jakie są kryteria bycia nauką, tak? Co odróżnia naukę od nienauki? Filozofowie nauki by powiedzieli, że to jest próba poszukiwania tak zwanych kryteriów demarkacji, tak? Czyli jak odróżnić naukę od nienauki, tak? Czyli dlaczego na przykład różdżkarstwo i astrologia nie ma z nauką wiele wspólnego, tak? No ale to trzeba umieć określić jakieś kryteria. Ok, i po tym bardzo krótkim wstępie teologia, nauka. Główne pytanie, tak? Czy nauka zastąpi religię? Tak, całkowicie, nie, nigdy się to nie stanie. Czyli dwie skrajności, tak? No i tutaj nie trudno się domyślić, że tak całkowicie nauka zastąpi religię, no to przedstawiciele której wersji ateizmu by tak próbowali twierdzić? Proszę? A, tak, tej wrogiej, tak, bo nie dosłyszałem, echo za duże. Wrogiej, tak? Czyli ten ewolucjonizm ateistyczny, ale w tej wersji skrajnej, tak? Czyli najczęściej to się nazywa nowy ateizm, tak? No i tutaj mają Państwo na przykład jedną z książek o bardzo ładnym tytule, tak? Na przykład Bóg nie jest wielki, jak religia wszystko zatruwa, tak? Wiadomo, że jak ktoś stawia kwantyfikatory generalne czy ogólne, tak? Znaczy, że nie mówi zdania prawdziwego, no ale okej.
Czyli tutaj by było na przykład, jeżeli wszystko, to także arytmetykę liczb naturalnych, tak? Nie wiem w jaki sposób, no ale okej. No a nigdy się to nie stanie, czyli nauka nigdy nie zastąpi religii, religia jest, że tak powiem, najważniejsza, tak? A nauka nie ma nic do powiedzenia na żaden temat sensowny. Kto by tak twierdził?
Kreacjonista.
Ale który? No, ten fundamentalistyczny, tak? Czyli kreacjonista naiwny, w wersji skrajnej tej kreacjonizmu fundamentalistycznego. Oni by twierdzili, to już w dużym uproszczeniu, tak, Biblia jest autorytetem we wszystkim, to znaczy jest również podręcznikiem przyrodoznawstwa, nauka jest zbędna, a religia jest najważniejsza, tak? Czyli mamy te dwie zupełnie skrajne odpowiedzi. Jak niektórzy greccy filozofowie mówili, że prawda jest pośrodku, nie? Czyli no, raczej nie w tych skrajnościach. Więc sobie zobaczmy te odpowiedzi, które idą bliżej środka, a oddalają się trochę od tych skrajności, czyli mamy, czy nauka zastąpi religię? Tak, częściowo, nie. Nauka potwierdza religię, tak? No i tak częściowo, w tym sensie, że jeżeli na przykład Biblia ma coś do powiedzenia na temat tęczy, tak? Nie wiem, kojarzymy z Księgi Rodzaju, tam jest coś takiego, że Bóg, jak powiem, tą tęczę daje jako znak przymierza z kim? Z Noem, nie? No, a z drugiej strony Newton by powiedział, no, że to jest w zasadzie rozszczepienie promieniowania elektromagnetycznego, nic tam specjalnego, nie? No to w którą wersję byśmy pewnie przyjęli? Jeżeli byśmy byli nie kreacjonistą fundamentalistycznym. No bardziej tą, że to w zasadzie rozszczepienie promieniowania elektromagnetycznego, tak, pochodzącego ze Słońca, tak? No i taką wersję, tak częściowo, by pewnie w ten sposób mówili ewolucjoniści teistyczni, tak? Bo nauka lepiej niż religia wyjaśnia różne zjawiska przyrodnicze, tak? Na przykład proces powstawania tęczy. Więc nie ma sensu upierać się nad wyjaśnieniami religijnymi, skoro mamy na przykład ustalenia fizyczne i to, czy tam w jaki sposób powstaje tęcza, to nie ma nic do rzeczy w kontekście mojego przymierza czy mojego bycia w relacji z Bogiem, tak? To jest drugo czy trzeciorzędne. No i tutaj macie Państwo kilka książek z tego nurtu, tak? Czyli teologia nauki, czy nauka i teologia niekoniecznie tylko na jednej planecie, czy teologia ewolucyjna, najnowsza książka Wąska i Grygiela, tak? No i a ci nauka potwierdza religię, tego może nie było aż tak dobrze widać w kontekście tego, o czym dzisiaj Państwu wspominałem, ale było to bardzo dobrze widać na czwartej edycji konferencji, czyli Biblijny Potop a nauka. Tak, to będzie reklama, bo ci kreacjoniści naukowi, oni próbują, że tak powiem, tworzyć całą geologię potopu, tak? Czyli wykorzystują pewne rzeczy naukowe do potwierdzenia, dlaczego na przykład mamy przemieszanie warstw geologicznych, tak? Dlatego są przemieszane, no bo był potop i tam wszystko pomieszał, mimo że to wszystko powstało w jednym czasie, tak? No i tutaj mamy ten kreacjonizm naukowy, tak? Nasza wiedza o świecie może potwierdzać tezy religijne. Na przykład przemieszanie warstw geologicznych potwierdza biblijny potop, tak? Znowu czwarta edycja. No a z kolei kreacjonizm typu inteligentny projekt by twierdził coś takiego, że luki w naszym rozumieniu świata wskazują na jego projektanta, to jest na stwórcę, na przykład zbyt dużo informacji genetycznej powstałej w zbyt krótkim czasie wymusza jej transfer z zewnątrz, tak? Czyli Bóg jest tym, który wrzuca informację genetyczną, która nam brakuje, żeby jakiś obiekt sobie powstał, tak? Czyli mamy takiego Boga, który dorzuca trochę informacji z zewnątrz, tak? No i oczywiście można też w inny sposób odpowiadać na to pytanie, na przykład w ten sposób. To jest ta słynna noma, tak, czyli nieprzenikające się magisteria, tak, bo w zasadzie nauka i religia zajmują się czymś innym, tak, więc one nie mają nic do siebie, więc nauka nie może zastąpić religię, bo religia mówi zupełnie o czym innym, tak, nauka mówi zupełnie o czym innym. No i pewnie w jakimś tam zakresie coś może w tym być, tak? Czyli tutaj mamy trochę tak, trochę nie.
Jeszcze inaczej to samo, jak Państwo widzą, mnóstwo odpowiedzi, można sobie wybrać, to jest coś takiego, skreśl te, które Ci nie odpowiadają, nie? Na tej zasadzie. Tak częściowo i nie, gdyż nauka i religia zajmują się innym aspektem rzeczywistości, tak? Tu mamy i tak, czyli mamy ten ewolucjonizm teistyczny, nauka lepiej niż religia wyjaśnia różne zjawiska przyrodnicze, o ile mówi o świecie materialnym, a nie na przykład o świecie wartości, sensu i tak dalej, tak? Bo w nauce nie ma za wiele, chociaż jest o wartościach, jak to się ładnie mówi, epistemicznych, ale nie o wartościach etycznych za bardzo. Ale okej, o tym za chwilkę. Czyli nauka lepiej niż religia wyjaśnia różne zjawiska, tak? Na przykład religia czy teologia dąży do prawdy o Bogu, bada wartości etyczne oraz bada konsekwencje na przykład wolnych wyborów, tak? To duże uproszczenie. A nauka, filozofia dąży do prawdy o świecie, bada wartości epistemiczne oraz bada świat częściowo, jak to się ładnie mówi, indeterministyczny. Dużo dziwnych pojęć, tak? Wartości epistemiczne to znaczy, co jestem w stanie pojąć, tak, ze świata, od episteme wiedza. Świat częściowo indeterministyczny to znaczy, że jakby to powiedzieć, no wiecie Państwo, jest mechanika kwantowa, tak, nie wszystko się tam dzieje, że zawsze po A następuje B, tylko z jakimś tam prawdopodobieństwem, tak. No i mamy ten świat częściowo indeterministyczny, czyli nie do końca w 100% przewidywalny, co na przykład umożliwia istnienie wolnej woli, tak? Bo gdybyśmy mieli świat całkowicie deterministyczny, no to wszystko, co robimy, byłoby zdeterminowane, czyli nie mielibyśmy opcji na żaden jakikolwiek wybór, tak? No i tutaj ta moja taka teza, może optymistyczna, albo może nawet za bardzo optymistyczna, że nauka i religia cały czas są potrzebne, dlatego że dają ciekawe odpowiedzi na ważne pytania, tak? I to na różne pytania. Na przykład nauka daje odpowiedzi na pytania o opis świata zjawisk przyrodniczych, co się tutaj, mam nadzieję, zaraz wyświetli, tak? A z kolei religia może dawać odpowiedzi na pytania o wartości i znaczenie tych zjawisk przyrodniczych dla nas, tak? Czyli nauka bada co oraz jak się dzieje w świecie, A jeżeli byśmy chcieli wiedzieć po co i jaki to ma sens, no to jedną z możliwości odpowiedzi na takie pytanie daje perspektywa religijna, oczywiście także filozoficzna, tak? Czyli z jednej strony co się dzieje, a tutaj jaki to ma sens dla nas, albo po co się to dzieje, tak? Czyli religia może przynosić jakieś pocieszenie, nadzieję, poczucie więzi, tak? W świecie pełnym lęku, cierpienia, samotności, tak? A niektórzy też mówią, że istotą religii jest wiara w byt nadprzyrodzony, w obecność Boga jako źródło sensu i nadziei dla ludzkiej egzystencji. To tak trochę na podsumowanie tego, żeby ani jednego, ani drugiego nie wywalać. To, co jest na tym slajdzie i na dwóch czy trzech wcześniejszych, bardzo fajnie podsumowuje autor książki Racjonalność wiary. I ten cytat pojawi się tutaj z tej książki na następnym slajdzie. Rozum wierzący uznaje stworzenie i objawienie nie dlatego, że ma niezbity dowód, lecz dlatego, że w świecie z Bogiem życie ma wartość, która z żadną inną wartością nie może być porównana, tak? Rozpoznając ostateczny sens życia w świecie z Bogiem, wiara ocala prawdę, tak? Czyli chodzi o ten sens i wartości, tak? Które nadaje religia. Czyli jeszcze raz, nauka bada co, a teologia po co to jest, tak? Nauka bada jak się rzeczy mają, a teologia jaki mają sens, tak? Na przykład dla mnie. No i znowu, za chwilę dalszy ciąg programu, czyli podsumowanie, tak? Po krótkiej przerwie na przełączenie slajdu, tak? To o to chodzi. Czy nauka może wpływać na rozwój teologii? Mam nadzieję, że uda mi się szybko przełączyć.